Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i dziś zapraszam Was na kolejny filmik. Tym razem nieco inny, ponieważ na temat Xiaomi Mi Box S. Jeżeli jesteście ciekawi, ja zapraszam Was do oglądania. Kochani, na początek zacznijmy od samej przesyłki, ceny oraz czasu dostawy Mi Boxa. Jak możecie zauważyć, przesyłka dotarła bardzo dobrze zapakowana. Nie posiadała żadnych uszkodzeń. Jeżeli chodzi o czas dostawy Mi Boxa, to uwaga, dotarł do mnie on w sześć dni. Jeżeli chodzi o cenę, regularna cena na AliExpress to granica dwieście siedemdziesiąt złotych. Ja posiadałam kupon zniżkowy. Kupony te były dostępne na AliExpress od szóstego marca. Każda osoba, która posiada konto na AliExpress, mogła taki kupon sobie pobrać i dodać do swojego zamówienia. Ja za Mi Boxa zapłaciłam dwieście trzydzieści sześć złotych. Jeżeli chodzi o cenę w Polsce, to koszt trzysta złotych plus wysyłka. Co jeszcze ważnego, jeżeli chodzi o przesyłkę Mi Boxa? Wiem, że zdarzają się takie przypadki, że przesyłka trafia na odprawę celną i niektóre osoby poniosły dodatkowe koszty odprawy celnej. Jeżeli chodzi o moją przesyłkę, również ona taką kontrolę celną przeszła. Mam tutaj dwie pieczątki, jedną z tyłu, gdzie jest napisane, że przesyłka była w Warszawie, przed odprawą celną, jaką miała wagę, oraz po odprawie celnej z podpisem. Oraz z przodu mam zieloną taką pieczątkę, gdzie jest tam napisane, że rewizja celna przeprowadzona na podstawie artykułu i tak dalej rozporządzenia. I dalej mam, że w sposób wykonania kontroli i tak dalej rozporządzenie. Więc tak to wygląda. Jeżeli ktoś będzie zamawiał tego Mi Boxa, musi się liczyć z tym, że może się zdarzyć, że poniesie jakąś dodatkową opłatę. Oczywiście moim zdaniem jest to wyrywkowa kontrola paczek i zdarza się to bardzo rzadko, ale warto o tym wiedzieć. Ja teraz rozpakuję Mi Boxa i zobaczymy, jak on dokładnie wygląda. Teraz otworzę przesyłkę i sprawdzimy jej zawartość. Jak widzicie, sam Mi Box jest naprawdę bardzo dobrze zapakowany. Cała jest pokryty taką folią nadmuchaną, żeby nie uległ żadnemu uszkodzeniu.
Jak możecie zobaczyć, Mi Box przychodzi w pomarańczowym opakowaniu. Co mamy w zestawie? Mi Box, do tego mamy pilota na Bluetooth, kabel H D M I oraz tutaj zasilacz. Rozpakuję go teraz i zobaczymy, jak on się prezentuje. Kochani, w ten sposób prezentuje się Mi Box. Ja go teraz wyjmę, żeby Wam pokazać, jak on dokładnie wygląda. Jest on naprawdę bardzo fajnie wykonany i uważam, że naprawdę jest to urządzenie warte swojej ceny. Jeżeli chodzi tutaj z boku, to mamy gniazdko audio, H D M I, U S B oraz na miejsce na zasilacz. W zestawie mamy również instrukcję. Dalej w pudełku mamy to, co jest opisane na aukcji sprzedawcy, czyli zasilacz, kabel oraz pilota. Kochani, w podsumowaniu mojego zakupu z AliExpress powiem Wam kilka słów na temat Xiaomi Mi Box S. Nie będę robiła szczegółowej recenzji, ponieważ myślę, że każdy, kto planuje zakup tego urządzenia, doskonale wie, do czego ono służy. Jeżeli chodzi o Xiaomi Mi Box S, jest to urządzenie typu Android T V w najnowszej wersji oprogramowania osiem jeden. Różni się od poprzednika wyglądem zewnętrznym oraz warto zaznaczyć, że pilot w Mi Box S leży dużo lepiej w dłoni. Ma dodatkowy przycisk wywoływania aplikacji Netflixa oraz lepiej umiejscowiony przycisk wywoływania komend głosowych. Głównie dla tej funkcji zdecydowałam się na zakup tego urządzenia oraz ze względu na wbudowanego Chromecasta. Co jeszcze przesądziło o zakupie Mi Boxa? To wsparcie techniczne, jakie oferuje Xiaomi w porównaniu do innych urządzeń tego typu, które można zamówić z Chin, nieznanych marek. Kochani, w dzisiejszym filmiku na temat Xiaomi Mi Box S byłoby to na tyle. Dodam Wam jeszcze, że zamówiłam dodatkowo pilot Bluetooth do Mi Boxa, który oczywiście jeszcze do mnie nie dotarł, ale jeżeli tylko dotrze, to pokażę Wam, co to jest za pilot i jak on działa. Ja się z Wami żegnam i zapraszam Was serdecznie do subskrypcji mojego kanału. Pozdrawiam!